Witam. Słuchajcie, tak biegam po tym ogrodzie, próbuję posadzić do ziemi sporo cebulek, cebulek lilii. Lilii tych zwykłych i lilii drzewiastych. Jest to okres, mamy lipiec, pełnia, pełnia lata. I mimo że w ogrodzie sporo rośnie lilii, to jednak dosadzam następną partię. Udało mi się kupić lilię dużo taniej. Będąc na giełdzie, jest miejsce, gdzie można te lilie kupić i na przykład za jedną taką cebulkę zapłacę sześć złotych. Mam na myśli cebulkę lilii drzewiastej, a lilii zwykłej trzy złote. Różnica jest na, i to bardzo duża. W okresie wiosennym za takie cebulki po dziesięć złotych, dziesięć piętnaście za cebulkę lilii drzewiastej, bądź w granicach pięć siedem złotych za te mniejsze lilie. Każda jest droga, ale każda warta jest, żeby mieć, żeby mieć ją w ogrodzie. Mam na myśli, każda lilia jest warta, żeby ją mieć w ogrodzie. Dlatego chodząc tutaj po tym, po, po tym swoim ogrodzie, po tej działce, szukam takie miejsca, gdzie by jeszcze dosadzić. No, jak się choruje <laughs> na to kwiatomanię, z której się ciężko wyleczyć, to każde miejsce, każdy taki, taki moment, skrawek ziemi jest potrzebny, żeby tą, tą cebulkę wsadzić do ziemi. Sadzę w różnych okresach do ziemi, ponieważ cebulki lilii nie mają okresu spoczynkowego. Można je wsadzić do ziemi od wiosny, powiedzmy do późnego lata, ponieważ od momentu posadzenia jej do ziemi ona potrzebuje jedne, jednego miesiąca na to, żeby zakwitła.
Oczywiście też zależy od stanowiska, czy jest ono słoneczne. Jeżeli jest słoneczne, to miesiąc. Jeżeli jest stanowisko takie półcieniste, nawet półtora miesiąca. Ale i tak warto na to poczekać. W moim przypadku niestety muszę poczekać te prawie półtora miesiąca, gdzie już u ludzi kwitną różne inne kwiaty, to u mnie to w granicach dwóch tygodni później takie kwiaty się znajdują. Ale nie narzekam. Jestem w miejscu, gdzie najwięcej mamy cienia w tym ogrodzie. No i tak właśnie wyglądają te moje lilie w tym mocno zacienionym zakątku. Sporo jest tutaj paproci, różnych tawuł, funki, a one tutaj górują nad tym, nad tym, <laughs> nad tą rabatą. No, cudownie. Naprawdę bym powiedziała, że cudownie. Część już ich tutaj musiałam przyciąć, bo już przekwitły, ponieważ, tak jak wspomniałam, w różnych terminach je sadzę i jedne jak przekwitają, już je przycinam. Inne są właśnie w okresie kwitnienia. Tu z tyłu też mam, niedługo będą kwitły, a inne jeszcze w późniejszym terminie. Tu również, zobaczcie, one tutaj dopiero będą kwitły. W jednych miejscach już rozkwitły, w innych miejscach przekwitły, a te dopiero będą kwitły. Lilia drzewiasta sięga mi dość wysoko, a to jest mała, malutka cebulka, którą, jak wspomniałam, kupiłam parę dni temu, będąc na giełdzie, bo tam sprzedają te cudności. I jeżeli ja sobie ją posadzę tutaj w tej okolicy, to tą, kiedy przekwitnie, będę musiała przyciąć, a ta już będzie rosła i na koniec sierpnia będę miała podobny efekt, w zależności jaki kupiłam kolor, a tego <laughs> akurat nie pamiętam. Tu jest inne moje miejsce, tu akurat jest lilia, gdzie ma trzy aż kwiaty, nie, dwa kwiaty. Tu jest na pojedynczym, a tu na jednym takiej gałązce ma dwa kwiaty. Jest to takie ciekawe miejsce, bardzo ono mi się podoba i zobaczcie, jak ślicznie jest wkomponowane między tą zielenią. I też tutaj posadzę jakąś cebulkę właśnie z tej lilii, z tych lilii wysokich takich. Także tak zwanych drzewiastych. Także w tej chwili pokazuję miejsca, gdzie są lilie i mogę dosadzić inne po to, żeby na koniec sierpnia bądź września lilie mi zakwitły. Część lilii ja sobie przytrzymam, nie wszystkie wkopię, bo wiedząc, że od momentu posadzenia lilii w ziemi ona wyrośnie y, y, po miesiącu czasu i pokaże nam swój piękny kwiat, będzie kwitła, to ja wiedząc o tym, co dwa tygodnie posadzę sobie lilię. Także jeżeli będzie piękna, odpowiednia pogoda, To moje lilie będą jeszcze kwitły we wrześniu. Chyba żeby mrozy przyszły, <laughs> ale w to nie wierzę. Także warto pokupować, jeżeli jest taka możliwość, właśnie w tej chwili te cebulki i potem powsadzać. Także myślę, że taki, taki przedłużenie tych lilii, żeby kwitły w naszym ogrodzie, żeby były te piękne rabaty, warto się wysilić i kupić właśnie te lilie, które już są nawet z tych cebul już dość mocno wyrosły. Jeśli mowa już o liliach drzewiastych, to zobaczcie, równie pięknie one rosną w donicach. Posadzone są już tutaj ze trzy lata one rosną. Muszę powiedzieć, że powinnam byłabym podwiązać, nie dopilnowałam w tej chwili, ale podwiążę i je tutaj, żeby one ładnie wyglądały. Jakkolwiek są to lilie, które w tym okresie, kiedy były, kiedy były mrozy w tym roku, naprawdę dostały w kość. Bałam się, że nic z tego nie będzie, ale udało się. No i efekt jest jaki jest. A pachnie <laughs> nieziemsko, szczególnie wieczorem te piękne zapachy tak y, rozchodzą się po ogrodzie. Także lilie drzewiaste, no polecam każdemu. Tutaj jest następna lilia drzewiasta. Słuchajcie, idę z tym koszykiem, nagrywam filmik, ale idę z tym koszykiem, bo dużo wcześniej w niektóre miejsca posadziłam już do ziemi te lilie i po prostu zapominam, gdzie by jeszcze ewentualnie dosadzić. Proszę, jest tu lilia drzewiasta, jak pięknie wyrosła. Położę sobie tutaj, <laughs> żeby z tym koszykiem, żeby nie zapomnieć, że właśnie chcę, chcę tutaj dosadzić, bo w inne miejsce, tak jak wspomniałam wcześniej, posadziłam. Ale zobaczcie, jaki jest efekt. Tak jak mówię, jest to lipiec, a ta będzie pod koniec, pod koniec sierpnia, początek września. Dlatego, że też, też tutaj w, tej, w tym miejscu, gdzie, gdzie chcę lilię wsadzić do tej ziemi, nie mam aż takiego słońca i one, bo one wymagają tego słońca. Zresztą jak wszystkie rośliny, wszystkie kwiaty, w większości potrzebuje trochę tych promieni słonecznych. Ale mam inne miejsce, gdzie jest cień, półcień właściwie i też rosną. Te naprawdę piękny kwiat ta lilia. Bym powiedziała, daje sobie radę i z półcienia, i tam, gdzie jest mocne słońce i pięknie, pięknie się prezentują. Kwestia tylko, jakie, z czym je połączymy, jakie tło dla, damy dla tych lilii. Czy zrobimy w grupie, czy zrobimy takie pojedyncze akcenty gdzieś przy jakiejś zieleni. No to jest sprawa indywidualna po to, by nasz ogród był piękny. O swoich liliach, jakie je kupiłam i kiedy je sadzę do ziemi, już opowiedziałam. I dlaczego je sadzę do ziemi właśnie w lipcu, też już powiedziałam. Także kochani, jeżeli się filmik podobał, łapka w górę, również proszę o subskrypcję.
Tutaj jeszcze się pochwalę tą piękną lilią drzewiastą, bo w dzisiejszym filmiku jest mowa przede wszystkim o drzewiastych, choć i te mniejsze. Zapomniałam, jak się nazywają. Nie chcę się w tej chwili wymądrzać, bo czasami mi się zapomina, jak te drobniejsze, y, jaką mają nazwę. Oczywiście jest mnóstwo różnych gatunków. Jeżeli się filmik podobał, łapka w górę. Jeżeli się bardzo podobał, proszę o subskrypcję, za które będę bardzo wdzięczna i za wszystko dziękuję. A teraz malutkim kroczkiem idę, pozaglądam w te miejsca, gdzie ewentualnie dosadzić jeszcze moje lilie. Także do zobaczenia i do usłyszenia.